Cześć siemaneczko, tutaj Bartosz Oleś z Polish Fighters, a ze mną jest zawodniczka KSW Wiktoria Czyżewska. Cześć siemaneczko.
Cześć, siema.
Cześć siema. Przede wszystkim chciałem Ciebie zapytać, powiedz mi, dlaczego tylko jedna walka w zeszłym roku? Jakby co było przyczyną? Czy może jakieś kontuzje, czy jakieś inne powody?
Jedna walka w tamtym roku wynikła z tego, że po prostu miałam maturę i przygotowywałam się do egzaminów. Nie mogłam jakby połączyć tych dwóch rzeczy, no bo jednak na wykształceniu też bardzo mocno mi zależy. No i tutaj mogłaby ta szala przeważyć, że na przykład nie przygotowałabym się na maturę, a stoczyłabym walkę, także chcieliśmy po prostu to wszystko na spokojnie zrobić już jak ten stres odejdzie, jak już będę po tej maturze, nie będę myślała o szkole i dlatego tylko jedna walka po prostu w tym roku.
A matura jak poszła? Udało się wszystko?
Bardzo dobrze, tak, wszystko.
Wszystko się udało. No ta jedna walka niestety była to porażka z Sandrą Sukar. Powiedz mi, czy ty już analizowałaś tą walkę i już wiecie ze sztabem, co poszło nie tak?
No, oczywiście od razu jakby po walce wiedzieliśmy, co poszło nie tak. I tutaj jakby nasza koncepcja przygotowania i strategii do walki była bardzo dobra, tylko po prostu moja, można powiedzieć, infekcja, z którą się borykałam i okazało się, że tak naprawdę tą infekcję już miałam w trakcie walki, później musiałam się miesiąc jeszcze po walce leczyć. Spowodowała to, że po prostu nie miałam siły już praktycznie po pierwszych 3 minutach kontynuować tą walkę i bardziej jechałam już na charakterze. Dlatego wyglądało to tak, jak wyglądało, oczywiście nie ujmując mojej przeciwniczce, bo była dobrze przygotowana, tak?
A powiedz mi, no bo po tej walce, no fani, nie chcę powiedzieć użyć słowa, że cię skreślili, ale przed tą walką wiadomo, byłaś mega perspektywiczna, że dalej jesteś według mnie, ale według fanów byłaś perspektywiczna, z wielkimi szansami na duże osiągnięcia, a po tej walce wydaje mi się, że trochę się na ciebie wylał taki niezasłużony trochę hejt. Jak ty to odbierasz jakby ze strony fanów?
Ja odbieram to na takiej zasadzie, że ludzie to są chorągiewki jednak i jest mało osób, które są z tobą na dobre i na złe. I totalnie jakby nie zwracam już na to uwagi. Wydaje mi się, że to, na jakim ja jestem poziomie, to czy jestem tym prospektem, czy nie, to czy ludzie we mnie wierzą, czy nie, jakby nie ma dla mnie znaczenia w kontekście tego, że są to osoby obce, które mnie nie znają. Dla mnie ma znaczenie to, co mówi po prostu najbliższe mi osoby. Jeżeli mój trener, moi najbliżsi mnie wspierają i wiedzą, że po prostu to było małe potknięcie w drodze po prostu na mój szczyt, bo ja wiem, że mogę osiągnąć dużo, jeżeli tylko będzie wszystko grało, No to jakby ja się przejmuję tylko ich słowami, a to, co powie niedzielny fan, totalnie mnie nie interesuje, bo ja zdaję sobie sprawę z tego, jaki jest poziom też tego kibicowania w Polsce i tej świadomości też jakby fanów, jak wygląda to żeńskie MMA, bo większość na przykład kibiców nawet nie wie, że są dwie kategorie wagowe w KSW i chcą jakieś zestawienia z dziewczyn z 5-2 w kategorii 5-7, także jakby totalnie się już nie przejmuję tym hejtem. No oczywiście hejt jest, no bo ja nie jestem jakby taką, można powiedzieć, szarą myszką, którą każdy będzie lubił, nie jestem jakby, nie wiem, bardzo pokorną, cichą zawodniczką. No o mnie się zawsze mówiło, no i ja wiem o tym, że się o mnie mówiło. Ja tego jakby nie pompowałam. Ludzie, czy tam trenerzy, którzy mnie widzieli, sami o mnie gdzieś tam wspominali zawsze w wywiadach, jakichś tam w superlatywach, także no ja wiedziałam, że prędzej czy później ten hejt się na mnie wyleje, jeżeli potknie mi się noga.
No ale już może przejdźmy jakby do kolejnej twojej walki. Już za tydzień w Libercu Petra Soskowa, no, bardzo doświadczona zawodniczka. Powiedz mi, kiedy się w ogóle dowiedziałaś o tej walce? Czy to od początku miał być Liberec? Bo wydaje mi się, że wiele fanów się ciebie spodziewało na Gliwice. I jakie są jakby według ciebie najgroźniejsze strony twojej rywalki?
O walce dowiedziałam się jakoś w połowie grudnia, wydaje mi się, że będzie to walka z Petrą. No na pewno jest to bardzo doświadczona zawodniczka, ma praktycznie 3 razy więcej walk niż ja, dużo starsza, Mańkut, dosyć niewygodny styl, można powiedzieć wręcz dziwny, także na pewno to są jej takie mocne strony, no, które będę chciała zwalczyć podczas walki.
A powiedz mi, ty oglądałaś jej walki jakby z innymi polskimi zawodniczkami?
No oczywiście ja się staram zawsze analizować walki moich przeciwniczek, przyszłych przeciwniczek, także oglądaliśmy razem z moim teamem po prostu Petrę, żebym wiedziała, na jakie zagrożenia mogę po prostu być, muszę się przygotować z jej strony.
Patrzysz na swoje przyszłe przeciwniczki, powiedz mi, czy jeszcze w twojej głowie jakby jest temat walki z Emilią Czerwińską? I jak generalnie wygląda jakby sytuacja jakby twoja z jej menadżerem? Bo ty jakiś czas temu, no już kilka miesięcy temu wydałaś takie dosyć ostre jakby filmik na Instagramie i tam powiedziałaś, że dopóki Emilia nie zmieni menadżera, to z nią nie zawalczysz. Czy, nie wiem, czy miałaś może okazję z Przemkiem sobie coś wyjaśnić, czy jak to na razie wygląda?
Na początku jakby sprostuję, że my nigdy nie miałyśmy się ze sobą bić. Nie było takiej propozycji. Po prostu kiedyś tam Przemek rzucił chyba po mojej walce, że Emilka powinna się teraz bić ze mną, ewentualnie z Karoliną Owczarz i to było tyle jakby. Sama sytuacja z Przemkiem już jest jakby wyjaśniona i też nie chcę jakby do tego wracać. Ostatnio też w jednym z wywiadów pytali mnie, jak wygląda nasza relacja, czyli moja i Przemka. Jest okej, jakby Po prostu topór wojenny chyba został zażegnany i myślę, że już nie będę wracała do tego tematu, bo nie ma sensu.
A samej walki z Emilią byś chciała?
Oczywiście jakby no wiadomo, dziewczyn w kategorii 5-7 nie jest jakoś dużo, także prędzej czy później do jakichś tam zestawień, na przykład z Emilką czy z Adą Kreft na pewno dojdzie, ale teraz jestem skupiona na walce z Petrą i tą walkę muszę wygrać.
A ile byś chciała stoczyć w tym roku walk?
Chciałabym dwie, no maksymalnie te trzy walki. No takim moim marzeniem jest jakby zrobić teraz walkę, później gdzieś w okolicach czerwca i może później jakby ten listopad bądź grudzień. Także no takie są plany, ale zobaczymy też, jak to się potoczy wszystko. Jestem młodą zawodniczką i powinnam się bić jak najczęściej, no bo niestety ten przestój mój między, można powiedzieć, tą walką grudniową, a teraz tą sierpniową, no to był bardzo długi i to też myślę, że miało wpływ na moją dyspozycję.
A powiedz może trochę o swoich przygotowaniach. Czy było jakby tylko u ciebie w klubie, czy miałaś jakieś obozy, wyjazdy? Chyba na Instagramie tam widziałem, że chyba u Silesianie, u Artura byłaś chyba, ale tak mi się wydaje. Jak coś to mnie popraw.
Ja po walce sierpniowej też troszeczkę zmieniłam system mój treningowy, ponieważ trenuję obecnie w dwóch klubach. Trenuję w moim rodzinnym klubie Brawler Fight Club Końskiej i w Akademii Holistycznej w Skarżysku. I właśnie tam sobie dojeżdżam, czyli dzielę właśnie, można powiedzieć, moje treningi pomiędzy dwoma klubami. I tam przygotowywałam się zarówno u mnie w klubie, jak i w Skarżysku, ponieważ są tam chłopaki podobni wagowo, też bardzo utytułowani, z którymi mogłam sobie poprzerabiać dużo, dużo zadań, dużo sparingów, dużo też porobić tego grapplingu i parteru, na którym powinnam się skupić jakby najbardziej. Dodatkowo właśnie byłam w Katowicach, robiłam z Martą Waliczek, byłam również w Skrze, tutaj robiłam z Sarą Frotą i z dziewczynami ze Skry, z Karoliną Owczarz, no i tak wyglądały, można powiedzieć, moje przygotowania cały styczeń, to były praktycznie wyjazdy co tydzień, nawet zdarzało się 2 razy w tygodniu.
A powiedz mi, no wiadomo, że tych zawodniczek w klubach, praktycznie w każdym klubie nie jest za dużo. Czy tobie właśnie nie brakuje takich właśnie sparingów z dobrymi, mocnymi dziewczynami? No bo to jest, pamiętam, problem od zawsze w polskich klubach MMA i to chyba się do tej pory nie zmieniło.
Znaczy wydaje mi się, że problem by był, gdybym ja zamknęła się po prostu i trenowała tylko u siebie w klubie i nie chciałabym jakby rywalizować z innymi dziewczynami na macie. Dlatego po prostu my też z trenerem jesteśmy bardzo tacy, można powiedzieć, otwarci na to, żeby przyjeżdżały do nas zawodniczki, ale też my wyjeżdżamy i wręcz jest to wskazane podczas przygotowań, właśnie sparowanie czy jeżdżenie do obcych klubów, no bo Oprócz tego, że sprawdzasz jakby siebie w konfrontacji z inną zawodniczką, to też kształtujesz, można powiedzieć, swoją psychikę, no bo jednak jesteś w obcym miejscu i na tym obcym gruncie musisz się sprawdzić i zawsze te sparingi troszeczkę inaczej wyglądają niż gdy jesteś w tej swojej strefie komfortu. Dlatego no, my wyjeżdżamy ile się tylko da, no to jestem tak naprawdę w Katowicach, albo właśnie Artur Sowiński, czy mój menadżer przyjeżdża do mnie, jeżdżę tutaj do Klaudii Mitko, również do Katowic. Zdarza się, że jestem w Warszawie albo na przykład Karolina Owczarz podczas swoich przygotowań przyjeżdża do mnie, także ja się cały czas, można powiedzieć, mielę z tymi dziewczynami, plus no tak jak mówię, robię też z chłopakami podobnymi wagowo, którzy też mnie jakby nie oszczędzają, także ja nie jestem totalnie zamknięta tylko na swój klub, tylko staramy się jeździć. No samo to, że byłam również w ATT, no to też jakby świadczy o tym, że my celujemy w to, żebym ja się rozwijała, a nie zamykała w swojej sferze komfortu.
A planujesz właśnie wracać do American Top Team?
Jakby no zależy to też od kwestii finansowych, no bo tak jak mówię, to nie jest wyjazd, który ci kosztuje 5000, tylko można powiedzieć, że 4 czy 5 razy więcej.
No tak.
Ja też jakby nie byłam tam sama. Także no zobaczymy. Chciałabym oczywiście wrócić, chciałabym też troszeczkę pojeździć jakby do innych klubów, które są gdzieś bliżej, które są bardziej na przykład w Europie i jest tam kilka dobrych zawodniczek. No ale zobaczymy. No na pewno do Stanów wrócę. Nie wiem jeszcze kiedy, zobaczymy też jak finansowo będzie to u mnie wszystko wyglądało, ale na pewno będę się chciała rozwijać i sparować też z dziewczynami najlepszymi na świecie.
Jesteś zawodniczką jeszcze dość młodą. Powiedz mi, jakie są w ogóle twoje aspiracje, jeśli zawodowe, bo ty już na początkowym etapie kariery trafiasz do bardzo dużej organizacji, jaką jest KSW. I teraz jakby, jaki jest jakby według ciebie twój czy na razie o tym nie myślisz, jakby skupiasz się na karierze w KSW i tutaj w Polsce, czy już gdzieś masz, wiesz, oczami wyobraźni myślisz, nie wiem, PFL, może UFC?
Na ten moment jestem jakby sfokusowana na organizacji KSW i tak jak mówię, no, moim zadaniem jest teraz po prostu wygrać tą walkę, umocnić się w kategorii, pokazać, że po prostu tamto sierpniowe starcie to było tylko i wyłącznie potknięcie po prostu i ja jestem dalej jakby wartościową zawodniczką, na którą trzeba stawiać. Także na razie myślę tutaj, no jakby wiesz, ja mam 20 lat i te wszystkie dziewczyny, które są w KSW są minimum chyba 5, 10, nawet 15 lat ode mnie starsze. Także myślę, że wszystko swoim tempem, ja muszę się rozwijać, muszę się rozwijać grapplingowo, jakby zapaśniczo i dopiero jak będę czuła, że wszystko jest na bardzo wysokim levelu, no to wtedy będę mogła myśleć o innych rzeczach, plus no oczywiście wygrywać walki, bo to jest jakby najważniejsze.
Okej, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila i twój czas.
Chciałabym pozdrowić wszystkich kibiców oraz moich sponsorów, którzy są ze mną podczas nadchodzącej walki w Libercu, ale także byli ze mną podczas przygotowań. No i tyle, dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie i powodzenia.